Cześć, z tej strony Oskar. Dzisiaj Wam pokażę, jak przydzielić dostęp na platformie TripAdvisor. A więc zaczynajmy.
Protipmarketing.pl. Specjaliści w pozyskiwaniu klientów.
W pierwszym kroku otwieramy naszą wyszukiwarkę. W moim przypadku jest to Chrome, aczkolwiek może być to dobrowolna inna wyszukiwarka. Wpisujemy w pole wyszukiwania www.tripadvisor.com i czekamy, aż nam się załaduje strona. Następnie logujemy się za pomocą konta, które już macie założone. Jak już jesteśmy zalogowani, to klikamy na naszą profilówkę widoczną w prawym górnym rogu. Klikamy My Business. Następnie wybieramy wizytówkę, która Was interesuje. Załóżmy, niech to będzie Abrasete. W tym kroku najeżdżacie na Help and Settings. Klikacie Manage User Access. Klikacie Invite New User i wpisujecie maila, którego Wam podano, albo na którego chcecie przydzielić dostęp. W naszym przypadku jest to zawsze oskar@protipmarketing.pl. Klikacie Send Invite. Ja nie mogę tego użytkownika już dodać, ponieważ już jestem tutaj dodany, ale tutaj jak klikniecie Send Invite, pojawi się pole, o dobra, załóżmy przykładowo, niech to będzie Sylwia. Send Invite. Dostajecie informację, że zaproszenie zostało wysłane. Możecie dodać kolejnego użytkownika. Następnie użytkownik, ten, który dostał zaproszenie, będzie mógł sobie wejść na pocztę i to zaproszenie przyjąć. To tyle. Bardzo Wam dziękuję za chwilę uwagi. W razie czego pytajcie w komentarzach, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Zawsze łapka mile widziana, tym bardziej subskrypcja. Dzięki, cześć.